Czy wiesz, dlaczego stolicą Polski jest Warszawa, a nie Kraków?
Kraków był najważniejszym miastem w Królestwie Polskim od bardzo dawna, bo już od XI wieku. Najazd Czechów na Polskę w 1038 roku spustoszył dotychczasową siedzibę książąt piastowskich, którą było Gniezno. Dlatego też Kazimierz Odnowiciel przeniósł swoją siedzibę do Krakowa, który stał się głównym miastem królestwa. W tych czasach nasz kraj przeżywał okres największego rozkwitu politycznego i gospodarczego oraz tak ważne wydarzenia jak bitwa pod Grunwaldem czy hołd pruski. Dlaczego więc przeniesiono stolicę do Warszawy? Powody są przynajmniej trzy. Cofnijmy się do czasów, gdy królem Polski był pochodzący ze Szwecji Zygmunt III Waza. Rządził on ogromnym państwem, liczącym prawie milion kilometrów kwadratowych, rozciągającym się od Morza Bałtyckiego aż po tereny środkowej Ukrainy. Jak widać na załączonej mapie, Kraków stał się miastem leżącym na uboczu kraju. Liczne wojny, które prowadziła Rzeczypospolita z Moskwą czy Szwedami, zmusiła króla do przeniesienia dworu w inne miejsce. Pamiętać należy również o tym, że najważniejsze decyzje w naszym kraju podejmowano na Sejmie Walnym, gdzie oprócz króla i jego doradców zjeżdżała się szlachta z całego państwa. Szlachcie z Wielkopolski czy Litwy dużo bliżej było więc do Warszawy. Druga sprawa to pochodzenie Zygmunta III Wazy. Pochodził on ze Szwecji i początkowo chciał utrzymywać ze swoim ojcem Janem jak najbliższe relacje. Później, kiedy walczył ze Szwedami o koronę, również dużo wygodniej było mu wydawać rozkazy czy podróżować na północ z Warszawy niż z Krakowa. Trzeci powód to wydarzenie z 1595 roku. W styczniu tego roku niszczycielski pożar poważnie uszkodził sporą część komnat na Wawelu. Zygmunt oczywiście przeznaczył pieniądze na odnowę rezydencji, ale jednocześnie podjął decyzję o walnej rozbudowie zamku w Warszawie. O rozmachu prac w Warszawie niech świadczy fakt, że król wraz z całym dworem przenieśli się tam w całości dopiero w 1611 roku. Warszawa stała się wtedy centrum kraju i to tam udawali się magnaci, szlachcice, dworzanie oraz zagraniczni posłowie. Warto zaznaczyć, że termin stolica jest słowem stosunkowo nowym. Wystarczy wspomnieć, że dopiero konstytucja stalinowska z 1952 roku w artykule numer 90 mówi, że stolicą Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej jest miasto bohaterskich tradycji narodu polskiego, Warszawa. We wcześniejszych konstytucjach termin taki nie występował.